We, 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 I said we, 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 ah.
Bum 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 bum. A Michał to nie zwierzę, kurwa jego baja. Czy ci nie ujebie, to ją nie mogę baja. Czy widzisz Michała, jak mu dupa świeci? Pierdol mu bagietą.
Wyżej nie poleci.
Bam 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 bam.
Wyżej nie poleci.
Bam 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 bam.
Wyżej nie poleci.
Bam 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 bam.
Wyżej nie poleci.
Bam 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 bam. Mówi do mnie Mietek, synu nie masz racji. Michał szuka dupy do kopulacji. Widzisz Michała, jak mu dupa świeci? Pierdol mu bagietą.
Wyżej nie poleci.
Bam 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 bam.
Wyżej nie poleci.
Bam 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 bam.
Wyżej nie poleci.
Bam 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 bam.
Wyżej nie poleci.
Bam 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 bam. Lata Michał w nocy, lata Michał w dzień. Ciągle widzę jego tą obsraną pięść. Czy widzisz Michała, jak mu dupa świeci? Pierdol mu bagietą.
Wyżej nie poleci. Wyżej nie poleci. Wyżej nie poleci. Wyżej nie poleci.
Lata Michał lata i szuka rolety, patrzy, czy jakaś dupa nie wystaje za bagiety.
Czy widzisz Michała, jak mu dupa świeci? Pierdol mu bagietą.
Wyżej nie poleci.
Przyleciały do Michała pierdolone ucha. Lata koło brzucha, a Michał ją rucha.
Czy widzisz Michała, jak mu dupa świeci? Pierdol mu bagietą.
Wyżej nie poleci.